Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Ronaldinho zagra w klubie Diego Maradony? Mauricio Pochettino znajdzie pracę w Portugalii? Borussia Dortmund chce zatrzymać Jadona Sancho. Arthur Melo i Miralem Pjanić przeszli testy medyczne. Wymiana tuż tuż. Wzruszające pożegnanie Rafała Gikiewicza z Unionem Berlin. Arjen Robben wznawia karierę. Krzysztof Piątek podsumowuje sezon. Quique Setien zostanie zwolniony przed Ligą Mistrzów? Mario Gomez zakończył karierę. Magiczna asysta Karima Benzemy, a Messi olewa asystenta Setiena. Słuchajcie, mam do was pytanie. Dawno nie było pytań, a chciałbym, żebyście odpowiedzieli mi na nie w komentarzu. Jakiego emerytowanego piłkarza chcielibyście zobaczyć na boisku? Nie patrzcie na to, jakie ma aktualnie predyspozycje oraz ile ma lat, po prostu jakiego piłkarza chcielibyście zobaczyć na boisku. Ja osobiście chciałbym zobaczyć Kakę w Milanie, jeszcze raz poglądać sobie te mecze. Także daję ci teraz czas, napisz w komentarzu, jakiego emerytowanego piłkarza chciałbyś zobaczyć na boisku, a jeżeli nie chce ci się teraz tego pisać, co oczywiście rozumiem, no to możesz zostawić łapkę w górę, subskrybuj kanał po zastrzyk futbolu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, sprawdź, czy masz czerwony przycisk, a jeżeli masz, to sprawdź, czy jest dzwoneczek, bo zgaduję, że pewnie nie masz włączonego dzwoneczka. No i życzę miłego oglądania. Obecnie Ronaldinho przebywa na terenie Paragwaju, gdzie ma problemy z tamtejszą policją. Co będzie potem? Być może Brazylijczyk wróci ze sportowej emerytury. Jak donosi jeden z południowoamerykańskich mediów, legendarny Diego Armando Maradona chce ściągnąć do zespołu Gimnazji La Plata Ronaldinho właśnie. Argentyńczyk jest szkoleniowcem tej drużyny. Gdyby stało się to faktem, były piłkarz między innymi F C Barcelony czy A C Milanu wznowiłby karierę po pięciu latach. Można powiedzieć, że wszystko zależy od dalszej przyszłości samego Ronaldinho, który obecnie przebywa w paragwajskim areszcie domowym. Gimnazja La Plata jest jedną z najsłabszych drużyn w argentyńskiej najwyższej klasie rozgrywkowej, jednak z pewnością będą to za wysokie progi dla samego Ronaldinho. Po tylu latach przerwy od zawodowego grania bardzo ciężko będzie mu wrócić do zawodowego uprawiania sportu. Chyba że Diego Maradona widzi Brazylijczyka w innej roli. Mauricio Pochettino od dłuższego czasu jest bezrobotnym szkoleniowcem. Ostatnio w mediach pojawiło się sensacyjne nowe miejsce pracy dla Argentyńczyka. Pochettino w listopadzie poprzedniego roku odszedł z drużyny Tottenhamu. Wszyscy spodziewali się, że znajdzie sobie szybko zatrudnienie w Manchesterze United. Jak się jednak okazało, Ole Gunnar Solskjaer zaczął notować dobre rezultaty, które utrzymały go na stanowisku. Po dłuższej przerwie pojawiają się nowe doniesienia na temat przyszłego miejsca pracy Mauricio Pochettino. Według portugalskiego Rekord byłym trenerem Tottenhamu zainteresowana jest Benfica Lizbona. Nieoficjalne informacje mówią o tym, że klub chce zachęcić Pochettino wielomilionowymi inwestycjami w nowych piłkarzy. Jakiś czas temu mówiło się dużo o Argentyńczyku w kwestii Newcastle United. Wciąż jednak nie sfinalizowano przejęcia klubu przez inwestorów z Arabii Saudyjskiej. Chce to wykorzystać wspomniana wcześniej Benfica, dla której zatrudnienie tak znanego i dobrego szkoleniowca mogłoby pomóc im w osiągnięciu krajowego i międzynarodowego sukcesu.
Ostatnio w temacie transferów znowu głośno się zrobiło o Jadonie Sancho z Borussii Dortmund. Przed wybuchem pandemii Anglika łączono z angielskimi zespołami. Dużo mówiło się o Manchesterze United. Jednak jak się okazuje, sprowadzenie Sancho na Old Trafford wcale nie musi okazać się takie łatwe. Hans-Joachim Watzke nie wierzy, że w obliczu kryzysu ktoś będzie w stanie spełnić oczekiwania finansowe B V B. Przyznał to w rozmowie ze Sport jeden. Nie sądzę, by był jakiś klub, który będzie w stanie spełnić nasze wymagania. Jeśli Jadon zwróci się do nas i powie, że chce odejść bez względu na wszystko, co jak na razie nie miało miejsca, a jakiś klub będzie gotów wydać pieniądze, których oczekujemy, omówimy to. Niemiecki zespół bardzo chętnie zatrzymałby Anglika, który w minionym sezonie Bundesligi zdobył siedemnaście bramek i zanotował siedemnaście asyst. O potencjalny transfer Sancho został zapytany sam trener Czerwonych Diabłów Ole Gunnar Solskjaer. Norweg został zapytany, czy United planuje piłkarza z Borussii Dortmund. Ten odparł. Nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. W wielu drużynach jest wielu dobrych piłkarzy. Nieoficjalnie mówi się, że B V B za swojego piłkarza oczekuje około sto milionów euro. Kto wie, być może United dysponuje takimi pieniędzmi i już tego lata będziemy mogli zobaczyć Jadona Sancho na Old Trafford. Kiedyś żyliśmy niekończącymi się przenosinami Neymara z Paris Saint-Germain do F C Barcelony. Teraz w trakcie pandemii musimy zadowolić się wymianą z udziałem Artura i Miralema Pjanicia. Według nieoficjalnych informacji F C Barcelona i Juventus dogadały się w kwestii wymiany piłkarzy. Do Turynu udała się delegacja z Hiszpanii, w której znaleźli się Artur oraz lekarze Dumy Katalonii. W ten sposób Brazylijczyk ma przejść testy medyczne w ośrodku treningowym Juventusu, natomiast do Pjanicia w tym celu przylecieli członkowie sztabu medycznego Blaugrany. Takie informacje podało włoskie Football Italia kropka net. Według niepotwierdzonych informacji Artur z Juventusem podpisze pięcioletni kontrakt. Za sezon będzie zarabiał około pięć milionów euro rocznie. Kontrakt Pjanicia z F C Barceloną ma być krótszy, jednak zarobki większe. Mówi się nawet o siedmiu milionach euro. Czy wymiana jest dobrym ruchem dla klubów? O tym przekonamy się za jakiś czas. Od jakiegoś czasu było już wiadome, że Rafał Gikiewicz nie zostanie w Unionie Berlin na kolejny sezon. Przyszedł więc wzruszający moment pożegnania. Łącznie bramkarz w barwach niemieckiego zespołu rozegrał siedemdziesiąt pięć spotkań na poziomie drugiej i pierwszej Bundesligi. Giki został ciepło pożegnany przede wszystkim przez zagorzałych kibiców Unionu po ostatnim ligowym meczu, który zakończył się zwycięstwem jego drużyny. Po spotkaniu Polak udał się na pomeczowy wywiad dla Sky Sport, na którym był niesamowicie wzruszony i rozżalony, że musi opuszczać ukochany Union. Wciąż nie ma oficjalnej informacji, gdzie Gikiewicz zagra w przyszłym sezonie. Niemieckie media donoszą, że nowym klubem bramkarza będzie F C Augsburg. Całkiem niedawno świat obiegły zdjęcia, na których Arjen Robben trenuje z drużyną Bayernu Monachium. Jak się teraz okazuje, nie były to wyłącznie rekreacyjne zajęcia. F C Groningen ogłosiło, że kontrakt z nimi podpisał Arjen Robben, który ostatni sezon spędził na piłkarskiej emeryturze.
Holender udzielił wywiadu, w którym tłumaczył swoje decyzje. Robben przyznał, że ostatni rok poświęcił przede wszystkim rodzinie. To była najtrudniejsza decyzja w mojej karierze, ale zmusiły mnie do tego problemy zdrowotne. Chciałem jednak zostać w Monachium i cieszyć się z czasu spędzanego z rodziną. Robiłem rzeczy, których wcześniej nie mogłem, na przykład jeździłem na nartach. Chciałem przebiec maraton, ale przez pandemię mi się to nie udało. Dlaczego Robben podpisał kontrakt z F C Groningen? Zrobił to, aby pomóc klubowi w złagodzeniu sytuacji związanej z pandemią. Chcieliśmy wrócić do domu. Ten rok pomógł mi wrócić do sprawności, dolegliwości minęły. Dlaczego to robię? Z miłości do klubu. Dla nikogo innego bym tego nie zrobił. To jedyna opcja, abym mógł znów grać w piłkę. Dorastałem tu. To mój dom. Tak więc jeżeli ktoś tęsknił za zejściem do środka i strzałem lewą nogą Arjena Robbena, ten będzie mógł już niedługo nadrobić zaległości w Eredivisie. Ciężki to był sezon Krzysztofa Piątka, który zamienił A C Milan na Hertę Berlin. Końcówka obecnego sezonu może jednak napawać optymizmem na kolejne miesiące. Reprezentant Polski w końcu przekonał do siebie Bruno Labbadię, który w ostatnich meczach wystawiał Piątka w podstawowym składzie. Przed kolejnym sezonem wygląda to naprawdę obiecująco. Miniony sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia postanowił podsumować sam Piątek na swoim Instagramie. Wrzucił on post o następującej treści. Nasz główny cel został osiągnięty. W następnym sezonie będziemy chcieli walczyć o spełnienie naszych marzeń. Dziękujemy za wsparcie w czasie pandemii. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na stadionie. Spełnieniem marzeń z pewnością byłby awans do Champions League. Jednak wciąż nie wiadomo, czy Hertha będzie ten cel realizowała z Polakiem na pokładzie. Ostatnio w mediach pojawiły się informacje o zainteresowaniu jego osobą ze strony między innymi Fiorentiny. Mimo wszystko optymistycznie wygląda przyszłość Piątka. F C Barcelona ostatnimi wynikami w lidze mocno oddaliła się od Mistrzostwa Hiszpanii. W związku z tym władze Dumy Katalonii rozważają sensacyjny ruch. Według dziennikarza E S P N Jordiego Blanco zarząd klubu chce zwolnić Quique Setiena. Czarę goryczy przelał ostatni remis na wyjeździe z Celtą Vigo. Po meczu o słabą dyspozycję został zapytany Luis Suarez, który po odpowiedzi odesłał dziennikarzy do sztabu szkoleniowego. Według Blanco Setien będzie trenerem F C Barcelony, dopóki będą jakiekolwiek szanse na Mistrzostwo Hiszpanii. W przeciwnym wypadku obecny szkoleniowiec zostanie zwolniony, a jego miejsce zajmie obecny trener F C Barcelony B, Francisco Garcia Pimienta. W takim wypadku Pimienta poprowadziłby Dumę Katalonii w sierpniowych rozgrywkach Champions League. Byłoby to z pewnością ogromne wyzwanie dla tego szkoleniowca. Jeden z najlepszych niemieckich napastników dwudziestego pierwszego wieku właśnie zakończył karierę. Mario Gomez w ostatni weekend zagrał ostatni mecz w profesjonalnej piłce. V F B Stuttgart co prawda w swoim ostatnim meczu ligowym przegrał jeden do trzech z S V Darmstadt dziewięć osiem.
Jednak już wcześniej klub ten zapewnił sobie awans do Bundesligi. Jedyną bramkę dla V F B zdobył właśnie Mario Gomez, dla którego był to pożegnalny mecz i pożegnalna bramka. Sam Gomez przyznał po meczu, że jego marzeniem było zakończenie kariery w Stuttgarcie. Oprócz tego postawił sobie inny cel. Chciał pomóc swojemu zespołowi w powrocie do najwyższej klasy rozgrywkowej. To się udało, dzięki czemu Gomez może odejść na zasłużoną sportową emeryturę. Na sam koniec zobaczcie to przepiękne podanie Karima Benzemy w meczu Espanyolu z Realem Madryt. Magiczna asysta, coś pięknego. Real pokonał Espanyol jeden do zera, tym samym obejmując fotel lidera La Ligi. Ma dwa punkty przewagi nad F C Barceloną, która tylko zremisowała z Celtą Vigo dwa do dwóch. Bardziej niepokojąca jest jednak atmosfera w zespole. Na jednej z przerw na uzupełnienie płynów asystent Setiena Eder Sarabia chciał porozmawiać z Lionelem Messim. Zobaczcie, jaka była reakcja Argentyńczyka. Jest to niezbity dowód na to, jak trudna atmosfera jest w szatni Dumy Katalonii pomiędzy piłkarzami a sztabem szkoleniowym. Setien tylko stał i drapał się po głowie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę. Jeżeli się podobało, zachęcam do ocenienia filmu, subskrybuj kanał po codzienny zastrzyk futbolu, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!